Słuchajcie, zadymiarze z Brawl Stars łączą różnego rodzaju relacje. Są oni dla siebie rodziną, kolegami, wrogami, czy też nawet parami. A w tym filmie jest z nami specjalny gość.
Siemano, tu Przemek Best Games.
A swoją drogą, jak chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje u mnie, wpadajcie na mojego Instagrama rostpodłoga T V, linka do niego znajdziecie w przypiętym komentarzu. Naszą pierwszą rodziną jest trio z Dzikiego Zachodu. Jedna z pierwszych wersji tej gry miała opowiadać właśnie fabularnie przygody w klimacie Dzikiego Zachodu. Stąd też pierwsze postacie nawiązują do tego obszaru, a mianowicie znajdziecie tu Colta, Shelly oraz Spike'a, gdzie Colt jest totalnym egotopem, Shelly się w nim podkochuje, a Spike działa z cienia, często śledząc wspomnianego Colta. Szamańskie trio to nawiązanie do amerykańskich Indian. Znajdziemy tutaj wodza wioski, czyli Bo, oraz Nitę i Leona. Ta dwójka jest rodzeństwem, a ich stroje nawiązują do dzikich zwierząt, co symbolizuje indiańską kulturę oddawania czci zwierzętom, które pełniły rolę ich duchowych przewodników. Trio wynalazców to rodzina Junkerów, w której to znajdziemy Jessie, Pam oraz Nani. Historia ich jest dosyć ciekawa. Otóż Pam jest matką Jessie, a Nani jest robotem, który to został stworzony przez Pam i zadaniem tego robota jest opieka nad Jessie. Stąd też Nani często przebywa w jej towarzystwie. Trio górników, oj tak, najlepsi w kopaniu gemów w naszym Brawl Stars są właśnie oni, czyli Carl, Dynamike oraz Jackie. I każdy z nich pełni podczas górniczych wypraw inną rolę. Dynamike zajmuje się wysadzaniem przeszkód na drodze, a Jackie zajmuje się poszukiwaniem gemów i kiedy do nich się dokopie, to Carl zwykle wykopuje bezpośrednie znaleziska z źródła rudy, a następnie przewozi je w swoim wózku. Trio gamerów, czyli graczy na poziomie. Tutaj znaleźć można Rico z jego niesamowitym pistoletem na kulki. Oj tak, jest on specjalistą od gier typu strzelanki. Do tego mamy Brocka, który to zawsze nosi przy sobie boomboxa i jest specjalistą od gier tanecznych. A do tego jest tu eight bit, który jest prograczem i jest dobry w każdej grze, po jaką sięgnie. Kolejne trio to biolodzy, czyli zespół fanów roślin, botaniki i wszystkiego, co z tym związane. Oczywiście znajdziemy tutaj Rosę, która to w swojej szklarni prowadzi badania biologiczne wraz z pomocą swojej asystentki, czyli pszczółki Bee, która to jest zafascynowana roślinami, a do nich dochodzi jeszcze kiełek, który jest wynikiem biologicznych eksperymentów i obecnie jest ich nowym pomocnikiem oraz przyjacielem. Meksykańscy artyści. Tego pewnie nie wszyscy byli świadomi, ale tak, El Primo nie tylko jest Meksykaninem, ale również jest on artystą występującym na scenie jako zapaśnik. Stąd też nosi on typową dla tego zawodu maskę i obcisły strój.
Poza nim meksykańskim artystą jest też Poco, który to mimo iż jest szkieletem, to jest on wciąż żywy duchem i pokazuje to wszystkim, grając niezwykłe koncerty. Do tego w tym trio jest też Amber, która to specjalizuje się w pokazach z ogniem, gdzie to pokazuje, jak ogień stanowi z nią jedność. Trio mistycznych podróżników również jest ciekawe. Odnaleźć w nim możemy Tarę, która to pełni rolę wróżbitki, która to ze swoich kart potrafi odczytać przyszłość każdego zadymiarza. Jest tu też Sandy, który to jest piaskowym dziadkiem i za pomocą piasku może on zawładnąć snem każdej istoty, w tym swoim własnym. Dlatego też tyle śpi, ponieważ w swoich snach ma on pełną kontrolę nad wszystkim, no i bardzo je lubi. Do tego jest tutaj Gieniek, który jako dżin potrafi spełniać życzenia, chociaż ci, co oglądali poprzedni odcinek, wiedzą, jakie życzenie spełniał w kontakcie z przeciwnikiem. Pora teraz na trio superbohaterów, a tam oczywiście nasza Max, która to swoją super szybkość zawdzięcza energetyką. Do tego znajdziemy tu Serge'a, który jest robotycznym superbohaterem, oraz najnowszą pomocniczkę superbohaterów, czyli naszą Meg. A jeżeli i wy chcecie zostać superbohaterem, to zostawcie teraz łapkę w górę oraz suba na kanale, bardzo to doceniam, a my lecimy dalej.
Trio piratów, czyli poszukiwaczy skarbów. Tutaj oczywiście znajdziemy naszego kapitana Daryla, który dowodzi statkiem pirackim, na którym to znajdziemy też Penny. Dziewczynę, która to uzależniona jest od złotych monet. A do tego spotkamy tu też Tika, który to stanowi świetne połączenie dla Penny. Otóż na pełnym morzu to Tik tworzy bomby, a Penny strzela nimi z armat. Kiedy to nasz Daryl steruje oczywiście statkiem. A w grze sami dobrze wiecie, jak wyglądają ich ataki. Idąc dalej, natrafiamy na trio nieumarłych, które sprawuje pieczę nad grobowcami w Brawlu. Oczywiście w tym trio znajduje się nasz wampir Mortis, Frankenstein Frank i ich najmłodsza, a zarazem najnowsza członkini, czyli Ems, która mimo bycia nastolatką została przemieniona w mumię i teraz jej życie nie jest tak łatwe. Trio gangsterów, którzy to sieją postrach w Retropolis, czyli mieście zadymiarzy, jest wszystkim znane już od dawna, ponieważ znajdziemy tam takich zadymiarzy jak Byka Bula, szefa gangu, Kruka Crowa, czyli ich tajnego asasyna, który z cieni atakuje innych, oraz Bibi, która to swoją pałką niszczy wszystkich, którzy staną na jej drodze. Także pamiętajcie, że z tym trio lepiej nie zadzierać. Mieszkańcy miasta to trio, które to jest najbardziej casualowe i łączy ich przede wszystkim miejsce zamieszkania. W tym trio jest nasz Barley, który to w mieście pracuje jako barman w swoim pubie, w którym to miło wieczory spędza wielu zadymiarzy. Poza nim znajdziemy tu Byrona, który to pełni rolę miejscowego lekarza, chociaż z uwagi na fakt, iż jest to Brawl Stars, nie jest on typowym aptekarzem i często prowadzi on różne medyczne eksperymenty celem wynalezienia nowych leków i mikstur. A omawiane trio zamyka nasza Piper, która to prowadzi swoją cukiernię i jest miejscowym cukiernikiem. Jej ciasta są bombowe, lecz jeśli z nią zadrzecie, jej wypieki mogą okazać się prawdziwą bombą.
Trio pracowników sklepu z pamiątkami, czyli pamiątkarze. Działają pod biznesowym wzrokiem Griffa, który to potrafi doliczyć się do każdego centa i na jego warcie nikt nigdy go nie oszuka. W jego sklepie pracuje dwóch zadymiarzy. Po pierwsze nasz emo zadymiarz Edgar, który zawsze wszystko robi na pełnym luzie, oraz nasza Colette, która to gadżety z zadymiarzami sama równie mocno kocha zbierać, więc ta praca to jej praca marzeń i o gadżetach, a szczególnie tych ze Spike'iem, mogłaby rozmawiać całymi nocami. Śnieżny Hotel, czyli trio pracowników zimowego hotelu należącego do pana mistera P, czyli pana Pingwina. Oj tak, ten zadymiarz to nie tylko boy hotelowy, ale również właściciel tego cudownego miejsca. Do pracy zatrudnia on również Low, który to robi mu lody, oraz Gale'a, który to odśnieża parking i drogę dla gości. Cóż, w tym miejscu może was nieźle zmrozić. Star Force to trio kosmicznych sił Brawl Stars, które to wspólnie podbija i odkrywa nowe zakamarki kosmosu. W skład tego trio wchodzi oczywiście ich kapitan Ruffs, który jako pies ma dobrego nocha do dobierania członków załogi, ponieważ w jego załodze znajdziemy Squeaka, który to, co ciekawe, powstał ze śliny Ruffsa, który to w kosmosie zmutował i tak oto zyskał członka załogi. Oj, dziwna historia, ale pamiętajcie, ten piesio zna się na dobieraniu członków ekipy, dlatego też jego drugim członkiem załogi została Eve, czyli psia pchła. Ale no nie taka zwykła pchła, oj nie, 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 bo jest to kosmiczna pchła, która to potrafi rozmnażać się w milionach. Cóż, Rufs ma pieskie życie pełne śliny i pcheł, a ja nie będę mu w nim przeszkadzał, także idziemy dalej. Tria kaskaderów nie mogło zabraknąć na naszej liście. Wśród kaskaderów znajdziemy dwie siostry, Bonnie i Janet, które to wspólnie lubią wznosić się w przestworza. Co prawda Janet robi to na swoim plecaku odrzutowym, a Bonnie już bardziej ryzykownie po prostu wystrzeliwuje się z armaty prosto w niebo. Ale kto jak kto, wśród tych kaskaderów jest też oczywiście nasz Stu, który to specjalizuje się w stuntach oraz skokach kaskaderskich. Cóż, jest on tutaj prawdziwym hardcorem. Pora na trio teatralne, czyli wschodzące gwiazdy Brawlywood. Znajdziemy tam postacie, które to chciały być prawdziwymi gwiazdami, jednak nie jest im to pisane. W efekcie tworzą oni filmy niskobudżetowe, które mało kto ogląda I wśród tego trio jest oczywiście Fang, czyli przyszła gwiazda filmów ze sztukami walki. Do swojej pomocy ma on Maisie, która to pracuje jako koordynatorka do spraw bezpieczeństwa, oraz pomaga mu Buster, który to pełnił rolę kamerzysty, chociaż tak naprawdę niezbyt na tym się zna i jak słyszycie, generalnie to całe trio nie ma doświadczenia, ale chce osiągnąć wielki sukces. Czy im się to uda? O tym przekonamy się w przyszłości. Gang Złotorękiego to trio przestępców, którzy to specjalizują się w napadach na banki. Trio to działa na Dzikim Zachodzie, tak jak jedna ze wcześniej wspomnianych drużyn. W skład tego teamu wchodzi nasza Belle, która to nazywana jest Złotoręką z uwagi na swoją złotą protezę. Do tego znajdziemy tutaj też jej męża, Sama, który tak jak ona jest równie niebezpieczny, a do tego ich pomocnikiem jest Pearl, która to fabularnie jest ich dzieckiem, ale jak dwójka ludzi spłodziła robota, to temat na inny odcinek. Trio Brawlywood, czyli tym razem prawdziwe gwiazdy, a nie jak te wcześniejsze podróby. Drużyna gwiazd składa się oczywiście z Loli, czyli zaraz obok Colta drugiego największego egotopa w grze. Poza nią w tym teamie znajdziemy Greya, czyli szarą eminencję, która to swoim stylem i powagą podczas gry aktorskiej sprawia, że wszyscy widzowie magicznie milkną, skupiając się na jego każdym ruchu. Taki to też wspaniały aktor. A trzecią osobą z tego tria jest Miko, czyli małpa, która to uważa się za wielką gwiazdę, a tak naprawdę pełni on rolę dźwiękowca w filmach i nigdzie nie występuje. Ale tylko spróbujcie mu to powiedzieć, a gwarantuję, że oberwiecie od niego bananem, bo niestety nie umie się on opanować i często staje się niestabilny, jeśli tylko ktoś sobie z niego zażartuje, no bo przecież w jego mniemaniu jest on prawdziwą, wielką gwiazdą. Trio Fantasy, czyli fantastycznych postaci pracujących na zamku w Brawl Stars. W tym składzie znajduje się Ash, który to pełni ważne zadanie konserwatora powierzchni płaskich, pałacowych dziedzińców i naczelnych systemów komunikacyjnych królestwa, czyli innymi słowy zbiera śmieci i zamiata podłogi. Poza nim znajdziecie tu też Groma, który zajmuje się opieką nad dziećmi, przez które dostał traumy i teraz trochę się ich boi. Bardziej w sumie niż zamkowego smoka, a jako smoku mowa, to nim zajmuje się najnowszy zadymiarz Draco, który to na co dzień eksploruje różne dungeony w odkrywaniu skarbów dla królestwa, a wieczorami na zamku gra niezapomniane koncerty na swojej gitarze elektrycznej. Cukierkowa drużyna posiada swoje własne cukierkowe królestwo, gdzie rolę królowej, księżniczki, pierwszej damy, najsłodszej ze słodkich pełni nasza Mandy, która to w zamku Ma swojego błazna Chestera, który to lubi jej dokuczać, ponieważ jako błazen ma on słabość do robienia sobie żartów z innych i ma farta, że trafił do cukierkowego królestwa, bo w prawdziwym królestwie już dawno by go ścięto. A trzecim zadymiarzem należącym do cukierkowej drużyny jest, no właśnie, tego jeszcze nie wiemy, także jak myślicie, jaki trzeci zadymiarz pojawi się w grze i dołączy do składu trio nurków? To zadymiarze bardzo lubiący podwodne przygody. Znajdziemy tutaj naszego wodnego artystę Otisa, który to pod wodą tworzy swoje niesamowite artystyczne dzieła przy wykorzystaniu atramentu, który to sam produkuje jako ośmiornica. Poza nim jest tu też Hank, który jest krewetką i jego życiowym celem jest rozpowszechnianie na świecie morskiej kultury, morskiej kuchni i wszystkiego, co w morzu najlepsze. Jednak by mieć szansę na to, że ludzie wysłuchają małej, niewinnej krewetki, podróżuje on w swoim czołgu, który to nadaje mu siły do przekonania innych o dobrociach morza. Oczywiście trzeci zadymiarz też nie jest tu jeszcze znany, także jak myślicie, kto to będzie? Trio dinozaurów to drużyna bliska wyginięcia, jeśli wiecie, o czym mowa. Buzz to pierwszy członek tej drużyny i jako ratownik ocalił już niejednego zadymiarza, który to był bliski utonięcia. Co ciekawe, Dog, czyli psi dinozaur, sprzedający gorące psy, czyli tak zwane hot dogi, również ocalił niejednego zadymiarza przed głodem, serwując mu swoją parówę. Ciekawe, jakim dinozaurem będzie ten trzeci, którego też jeszcze nie ma. Z kolei trio duchów nie jest takie straszne. Znajdziemy tutaj Gasa, który to jest dzieckiem, przez co mało kto się go boi. Za to posiada on straszniejszego kolegę, znanego nam jako Chuck, o którym pewnie nie wiecie tego jednego faktu, że jest on duchem i jego pociąg nie jest zwykłym pociągiem, ponieważ pochodzi ze stacji duchów. I to on jest obecnie jedynym zadymiarzem, który to potrafi podróżować między światem duchów i żywych. Natomiast trzeci duch obecnie nadal jest nieznany. Trio Star Park, czyli tego złego miejsca, które to porwało zadymiarzy i kazało im walczyć na arenach w grze Brawl Stars. Oj, jest to złe miejsce, do którego należą Lori i Lori, którzy to sprzedają bilety do Star Parku oraz pilnują przestrzegania zasad tego miejsca. Do tego w tym składzie jest R T, który to pełni rolę kamery bezpieczeństwa, nagrywającej i monitorującej wszystko, co dzieje się w tym parku rozrywki. A jeśli chodzi o trzeciego członka Star Parku, nie jest jeszcze ujawniony. Idąc dalej, mamy bagienne trio, w składzie którego znajdziemy naszą Willow, której to nazwa pochodzi od wierzb występujących na różnego rodzaju moczarach i bagnach. Zadymiarka ta pracuje w bagnach miłości, zapewniając parom najbardziej przerażające wieczory w ich życiu.
Cóż, każdy ma swoje hobby. Natomiast Angelo, jako drugi członek bagiennej załogi, również próbuje rozkochać innych zadymiarzy swoim romantycznym łukiem miłości. Jako komar potrafi on wyczuć dobrą krew z daleka, dlatego też jest świetnym w łączeniu zadymiarzy w pary. A trzeci bagniak również jest nieznany. Trio Zaczarowanego Lasu. Cóż, tutaj jest oczywiście nasz fanatyk grzybów, czyli Cordelius, który to za dobrego grzybka zrobi wszystko. Ziomek ten na co dzień zajmuje się opieką nad całym zaczarowanym lasem i od niedawna ma nową pomocniczkę, czyli Lili, która to zwabiona do tego lasu przez świetliki wpadła w pułapkę i skończyła jako muchołówka, która to ponad wszystko kocha czary, więc zaczarowany las to miejsce stworzone idealnie dla niej. A trzecim członkiem tego miejsca, no właśnie, kto to będzie, jak myślicie? Trio cyrkowe, a tam znajduje się Charlie, która to swoimi włosami potrafi dokonać niesamowitych rzeczy. Jak to w cyrku bywa, wszystko co robi jest zabawne i też często niesamowite, ale kto dołączy do tej zadymiarki, oto jest pytanie, bo jej trio ma na razie tylko ją. Trio Startoon, czyli postaci, które to występują w kreskówkach i różnych bajkach w świecie Brawl Stars. Obecnie w tym składzie znajduje się koci aktor, czyli Kit, który to znany jest z bycia najbardziej uroczym zadymiarzem, dlatego też rola w bajkach świetnie do niego pasuje. Jednak z kim będzie występować, to również jest obecnie zagadką. Trio piosenkarzy, a może idolek? Tego jeszcze nie wiemy, ale do tego składu należy obecnie Melody, która to jest k-popową idolką śpiewającą koreańskie piosenki. Jako diablica sprawia, że jej utwory przenoszą odbiorców w inny wymiar. Ciekawe, jak to będzie z innymi zadymiarzami, którzy dołączą do tego trio. Być może również będą śpiewać. A swoją drogą na drugim kanale wleciał odcinek z Palworld. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam.